Cześć, jestem Maciej i chciałbym Ci opowiedzieć, skąd wzięła się BRAVOMODA. Firma, która od lat tworzy obuwie skórzane dla kobiet. Mój tata zakochał się w butach już jako nastolatek. Z pomocą wujka nauczył się rzemiosła i w garażu rodziców zaczął szyć pierwsze modele. Jeden z nich, były to czółenka inspirowane włoskim stylem, zabrał na stadion dziesięciolecia, aby sprawdzić, czy wzbudzą jakiekolwiek zainteresowanie. Wrócił bez ani jednej pary i z zamówieniami na kilkaset kolejnych. No i tak wszystko się zaczęło. Nie było łatwo. Pojawiały się pierwsze pytania i trudności, ale nie odpuszczał. Pierwszych pracowników poszukiwał wśród swoich kolegów i znajomych. Gdy garaż stał się zbyt ciasny, przenieśliśmy się do większej hali, która dała nam prawdziwą przestrzeń do rozwoju. Zainwestowaliśmy w nowoczesny sprzęt wspierający tradycyjne rzemiosło. Mogliśmy produkować więcej i lepiej. Firma rosła w siłę, a nasze buty zdobywały uznanie kolejnych klientek. Od zawsze byliśmy i jesteśmy firmą rodzinną. Moja mama do dziś testuje każdy nowy model, dbając o to, by nasze buty łączyły piękno z wygodą. Wielu naszych pracowników jest z nami od samego początku. To nie tylko zespół, to ludzie, z którymi przeszliśmy długą drogę, od małego garażu aż po tę halę. Przez lata wiele się zmieniło. Mocno się rozwinęliśmy, ale jedno pozostaje bez zmian. Najważniejsze są dla nas relacje i ludzie, którzy tworzą firmę. Bo to nie tylko marka, to historia, którą tworzymy razem.